Hmm. dwudziesty czwarty dzień października, na tydzień przed Halloween.
Mhm.
Chociaż Polska jest to i to nie do końca jakby, nie, nie wszyscy w Polsce lubią Halloween. To jest pani Renata Marchwiak, kierowniczka kina Bałtyk, a to jest Mariusz Weidner z Nowin Raciborskich.
Dzień dobry.
I my co tydzień w kinie Bałtyk w holu rozmawiamy krótko o repertuarze kina Bałtyk. Zachęcamy teraz właśnie tym bardziej na ten seans ostatnio, ostatniego dnia października, bo to jest seans nocny, przez północy praktycznie gracie filmy.
Tak.
Skończycie już pierwszego listopada, tak?
Tak, to już na pewno będzie po północy, bo wszystkie trzy filmy są dosyć długie.
Okej.
Będzie to maraton obecności.
Właśnie.
Zaczynamy od dziewiętnastej i wyświetlimy pierwsz-, pierwszą, drugą i czwartą część, bo podobno trzecia była najsłabsza.
Tutaj kreatorkami tego są panie z kasy w kinie, w kinie Bałtyk.
Tak, kasa i bufet tutaj mocno się udziela. I oczywiście zacha-, zachęcamy Państwa, którzy przyjdą na, na ten maraton, żeby się poprzebierać, bo obiecujemy, że dla najładniejszej, czy tam najbardziej kreatywnej, no właśnie najładniejszej, no nie, nie fajnie to zabrzmiało.
Najstraszniejszej chyba, no nie? Mhm. No bo jak przyjdą i was wystraszą, to nagroda.
<laughs> No mają, mają być kreatywni, tak, widzowie i, y, no tutaj będą nagrody dla tych właśnie takich.
Mhm. Założę się, że pojawią się maski z krzyku, bo to jest takie dostępne właśnie.
Tak, to już jest standard, tak, i to jest standard, ale tu może wykażmy się kreatywnością.
I ten, mhm. Mhm.
Pamiętam, że dawno temu, jak, no jak już tu pracowałam w kinie, też żeśmy miały taki pomysł, żeby się poprzebierać i dziewczyna z bufetu, e, chciała być mumią i potem bardzo jej to utrudniało pracę.
O, no tak, mumie nie obsługują bufetu. W repertuarze tym na tydzień przed Halloweenem jest komedia. Chyba jest taki, taki slogan, że nie do końca romantyczna, czy niezbyt romantyczna, prawda?
No tam romantyzmu może nie bardzo będzie, akcji, akcji dużo.
Mhm. Akcji jest dużo, widziałem.
Mówimy o filmie Skomplikowani. Tak. Tutaj Dakota Johnson ostatnio jakoś właśnie często u nas gości na, na naszym kinie, kinowym ekranie.
Mhm. Mhm. Tak mnie zaskoczyło, bo proszę bardzo, w obsadzie jest najpierw pan Kyle Marvin, później jest Adria Arjona jakoś tak, a dopiero trzecia jest Dakota Johnson.
Bo Dakota Johnson jest, y, tak jakby żoną tej swingującej pary. Ona nie jest, y, tak jakby z tej głównej, że tak powiem, pary, bo to są dwie pary.
No, okej, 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 okej. Aczkolwiek to nie jest drugoplanowa rola, tylko taka równorzędna.
Nie, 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 ale to są, to są dwie pary, no i tutaj chyba tą, tą główną parą, o, o, w której życiu, w której życiu tak, tak wiele się tam dzieje, no to właśnie jest ktoś inny.
Mhm.
E, no i co, będą się rozwodzić, e, no i się okazuje, że może by tak trochę zazdrości gdzieś jeszcze, e, wzniecić w związku, a skoro właśnie Dakota Johnson jest w związku z takim otwartym ze swoim mężem, no to, e, przyjaciel właśnie tego męża z nią się gdzieś tam próbuje spotykać i zbliżać, tak.
Zbliżyć. Na stronie Bałtyku, Kina Bałtyk, jest bardzo ładne zdjęcie festiwalowe z promocji tego filmu i tam Dakota Johnson bardzo ładnie wygląda.
Mhm. Ładna, ładny film. Mhm.
Pani powiedziała, tak, tak, ona też ładna i plakat jest ładny i tak mi się skojarzyło, bo nie pamiętam, chyba pani Renata powiedziała, że ona w którymś właśnie, czy to nie w tym filmie jest najbardziej podobna do swojego taty, jakby tak widać, że to jest córka Dona Johnsona, ale tego młodego Dona Johnsona właśnie z tych jego najsłynniejszych ról, no głównie w Policjantach z Miami, Miami Vice w latach osiemdziesiątych, taki bardzo mega popularny serial na całym świecie.
Ładny plakat, tak. Tak, tak.
Tak się pojawiło w ogóle nazwisko Dona Johnsona w kinematografii, to może mniej, ale bardziej w takim show biznesie.
W telewizji na pewno tak,
Mhm. On później wielokrotnie gdzieś tam pojawiał się na ekranach kinowych, ale to dzięki właśnie, tak, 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 tak.
ale jednak ta telewizja właśnie mi się wydaje, że tu był taki jego mocny, jego mocna rola, tak.
No to jest kultowy obraz, na YouTubie można znaleźć jakieś stare odcinki, albo, ale Dakota Johnson to już jest taka dojrzała dziewczyna, znaczy no już kobieta, trzydziestoparoletnia, jak sądzę, która naprawdę ma dobry okres, kilka takich dobrych pozycji.
Mhm.
Ta noc w taksówce, on już inaczej się nazywa, właśnie, tak, tak, jest, jest świetny.
Nocą w Nowym Jorku pan Mariusz polecił i ja też polecam, bo już zdążyłam zobaczyć naprawdę i Sean Penn tam też jest świetny.
I w tym filmie ona jest blondynką, a tutaj w pozostałych rolach, bo to i przy materialistach, i przy skomplikowanych, to jest właśnie, i to jest chyba jej naturalny kolor, bo z tego co pamiętam, ona często właśnie tak wygląda.
Tak. Ma ciemne włosy. Wydaje się, że tak.
Franz Kafka.
Mhm.
Agnieszka Holland nakręciła kolejny taki duży film, kandydat do kandydowania do Oscara, jeszcze nie wiadomo czy będzie, ale ponieważ Agnieszka Holland jest bardzo szanowana w tym świecie Hollywood, no to być może Franz Kafka będzie reprezentował Polskę w rozdaniu Oscarowym dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Ja też tak myślę, że, że to się, to się może udać. No tu oczywiście to jest biografia Kafki. No i trudno powiedzieć, jak, jak się ta biografia sprzeda, bo jednak jak popatrzymy na naszą kinematografię, to jednak zawsze te, te biografie to tak troszeczkę ostrożnie się do nich podchodzi, nie? Nie każdy lubi filmy biograficzne oglądać.
Mm.
Agnieszka Holland, tak czytałam, że, że zawsze była zafascynowana twórczością Kafki i tak sobie właśnie założyła, że może by trzeba było sięgnąć po tą biografię właśnie i ją tutaj sfilmować, przenieść na ekran. A okazuje się, że o Francu Kafce powstało wiele więcej, zostało wiele więcej napisane niż on sam napisał. Więc to też jest takie, takie kuriozalne.
No tak.
No i takie, takie dziwne właśnie było i ta jego młodość, i to dzieciństwo. Skąd się to wzięło, że ta jego twórczość właśnie była taka, a nie inna? Myślę, że tutaj właśnie Agnieszka Holland nam będzie to próbowała wytłumaczyć. Podobno jest to chronologiczne, nie wiem, dopiero pierwszy dzień dzisiaj będziemy wyświetlać, więc nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć na temat tego filmu, ale podobno jest to taka biografia typu właśnie chronologicznie od początku, od jego dzieciństwa, też niełatwego.
Mm. Na plakacie ta postać jest przedstawiona kilkukrotnie, jakby w takim kalejdoskopie.
Tak.
I to jest, myślę właśnie, że to tak jakby taki bym wymyślił podtytuł, bo tam jest Witajcie w jego świecie, że to jest taka wieloosobowość jakby, że on miał, potrafił jakby też tą wyobraźnią tak pracować i być może nawet siebie widział w roli bohaterów, no choćby procesu.
Mhm.
Pani Renata, mimo że zamiłowana w kinie i poświęciła życie kinu, to jednak jest wielką miłośniczką literatury, generalnie bardzo dużo czyta, więc Franz Kafka jest tutaj takim bohaterem dla niej nieprzypadkowym.
Tak, oczywiście.
Il Volo, nowy koncert z Doliny Świątyń, to kontynuujecie tradycję.
Tak.
Wiem, że André Rieu powróci, bo święta zapasem, ale to jest inny jakby rozdział tej miłości do koncertów.
Oczywiście. Tak. Inny rozdział to są y, młodzi trzej panowie, trzej tenorzy.
Mhm.
No ja jeszcze pamiętam, jak byłam dzieckiem, to innych trzech tenorów występowało, a teraz y, dokładnie, dokładnie.
Placido Domingo był, tak, José Carreras, nie pamiętam trzeciego.
I ten trzeci?
No tego nie przypomnę sobie, ale w każdym razie...
Luciano Pavarotti.
Aha, oczywiście, i to w sumie najsłynniejszy z nich, no. E, oni wyglądali w zupełnie w drugim kierunku jak ci trzej panowie, bo ci są tacy ładni, przystojni, jacyś tego, chociaż Luciano Pavarotti, tak, tak, dokładnie, tacy Włosi prawdziwi, ale Luciano Pavarotti mimo tej swojej tuszy, mimo swojego takiego wyglądu, to on był pożądany przez kobiety.
Y, tak Włochami wieje, tak, tak. Naprawdę.
To był taki człowiek, który miał wiele różnych tam przygód i był no, bohaterem jakby prasy brukowej ówczesnej.
Tak, tak. Ale on mi się zawsze właśnie z taką operą i z, takim, z taką wielką muzyką kojarzył.
Tak, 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 idealnie. No.
Natomiast ci trzej,
No wiem, oni nie mają warunków do śpiewania jakby takich, no, no, no.
jak się na nich spojrzy, to tak wygląda, nie? Że oni nie, ale głosy mają naprawdę super i y, czym robią dobrą robotę?
Ale głosy mają super. Mm.
Właśnie tym, że nie sięgają tylko po klasyczne jakieś tam, po muzykę klasyczną, ale na przykład muzyka filmowa jest też w ich repertuarze i y, różne kawałki nawet pop.
Okej. Okej.
W bardzo takich fajnych aranżacjach, no że właśnie to z orkiestrą i, i na, na właśnie takie głosy tenorowe pięknie brzmi.
Mhm. Mhm. Widzę, że ponad dwie godziny, ale jest kwadrans na przerwę. Żeby właśnie, tak?
Zawsze tak jest. W, w, akurat u tego dystrybutora, mówimy tutaj o, o Ferment Distribution, e, oni właśnie w ten sposób działają, że te koncerty mają piętnastominutową przerwę, żeby można było wyjść.
Mhm. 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 Dobrze, w niedzielę będzie coś dla dzieci o piętnastej jest Kicia Kocia ma braciszka. To jest od tego tygodnia gracie Kicie Kocie, tak? Czy już, już gracie?
E, to jest jeszcze przedpremiera z, z tego co... Tak, tak, przedpremiera, dopiero chyba siódmego listopada tak naprawdę Kicia Kocia trafia do kin.
Mhm. Mhm. Bo troszkę pani była skonsternowana, że już o tym e, mówię, tak? Nie, nie.
Nie, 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 bo się zastanawiałam, kiedy wchodzi, ale niemożliwe, żeby wchodziło trzydziestego pierwszego, więc chyba siódmego tak naprawdę jest premiera Kici Koci, ale my już tutaj na, na przedpremierowych seansach będziemy wyświetlać.
Dobrze. Okej. Mhm. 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 Tak, bo nawet jest na tej reklamówce, że od siódmego listopada.
Tak, dlatego nie byłam pewna tej, tej daty premiery.
Tak, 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 tak.
Natomiast my już zapraszamy w niedzielę na pierwszy seans.
Mhm.
W tygodniu tam jeszcze kilka takich pojedynczych będzie, a później już od siódmego tak normalnie repertuarowo.
Mhm. Widzę, tak, tak. Mhm.
Kicia Kocia będzie miała braciszka.
Mhm.
No nie wiem, co jest takiego w tej, w tej kotce z wielkimi oczami.
Mhm.
Akurat tam mamy plakat, panie Mariuszu, on jest też taki, taki właśnie bardzo wyrazisty i działający na, na dziecięcą, na dziecięcą wyobraźnię.
Mhm. Tak, tak. Za daleko jest, żeby go pokazać, no. Mhm.
No nie wiem właśnie, co jest takiego fenomenalnego w tej, no w sumie nieładnej kotce, że ona tak jest przez dzieci pożądana.
Nie uda nam się odpowiedzieć, bo nie jesteśmy w tym wieku.
Może chyba te proste historie, bo one naprawdę takie, takie są proste, trafiające do najmłodszych widzów, więc może to jest to klub.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak, w prostocie siła. Brat ma na imię Niuniuś, przynajmniej to odkryłem oglądając reklamówkę. To powiedzmy, jest też bajka trochę taka bardziej już zaawansowana, czyli Super Pies i Kot Łotr.
Mhm. Kot Łotr, tak.
Tak, tak, Kot Łotr to jest takie trochę trudne nawet do wymówienia, więc to taka trochę zagadka językowa. W klubie Konesera gracie... Aha, one to one, czyli...
Tak, tym razem to po, po kilku takich pojedynczych seansach rep-, repertuarowych teraz będzie wyświetlany w ramach klubu Konesera.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i oczywiście tu mamy Johna Lennona, Yoko Ono. I to jest rok bodajże siedemdziesiąty drugi, kiedy oni mieszkają w Nowym Jorku.
Mhm.
Dopiero też niedawno odkryłam, że dlaczego oni tam w ogóle mieszkali, co to się działo.
Aha, to nie wiem.
Się okazało, że oni czekali na wizę, oni mieli być deportowani, a właściwie bardziej John Lennon.
Mhm. Aha, no tak.
I to zrobiło się z tego wielka sprawa polityczna, dlatego oni też byli, e, mieli założone podsłuchy przez F B I i tak dalej, przez służby.
A. Okej, okej.
E, no i o tym jest ten film.
Dobrze. Wspominamy ten kolejny, to będzie piątek czy sobota, pierwszy, znaczy, przepraszam, ostatni dzień listopada?
Maraton będzie w piątek, tak.
Piątek właśnie, czyli czterdzieści pięć złotych karnet, tak, kosztuje.
Tak.
Trzy filmy w ramach tego karnetu, te obecności, czyli takie jak się...
Tak.
No to jest bardzo fajny pomysł, chyba najlepszy, jaki Państwo mogliście jakby wybrać z tych poprzednich Halloweenów, bo zawsze były jednak różne filmy, prawda? A to jest taki typowy przegląd, jakby taki historia ciągnąca się.
Ale myśmy już wyświetlali maraton obecności. Okazuje się tak, żeśmy też zaczęli grzebać w naszych archiwach, więc wyświetlaliśmy maraton obecności w momencie, kiedy wchodziła trzecia część.
Aha, to, to przeoczyłem. Mhm. Mhm. A, no to wtedy było idealnie, bo to trylogia, tak?
Ale to chyba było tak, tylko że to wtedy wchodziło gdzieś, i nie pamiętam dokładnie, czy to był czerwiec, czy lipiec, ale to nie jest dobry czas na horrory.
Rozumiem. Mhm. Mhm. Nie, nie, to faktycznie.
I wtedy tam faktycznie, no to nie żeby było kino puste, natomiast nie było aż takiej frekwencji.
Aha, poza Halloweenem graliście, rozumiem.
Dokładnie, więc jednak Halloween to jest naprawdę, to jest ten czas, kiedy się powinno oglądać horrory, więc powtórzymy to.
Wszystkie jakieś telewizje i tak dalej wykorzystują właśnie ten moment. Pamiętam zawsze te płatne, one puszczają też od, nie powiem, że od zmierzchu do świtu, ale generalnie zawsze tam jest jakiś taki film horrorowy przed tym pierwszym listopada, mimo że to jest zupełnie inna tradycja u nas, to jednak ten Halloween się wdarł i jakby zdobył.
No. Już nie odpuści.
No nie, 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 to prawda. To jeszcze powiedzmy o tych następnych już zapowiedziach, to już będą listopadowe Uwierz w Mikołaja, prawda, druga część.
Tak. Druga część. Mhm.
No to jest takie wesołe, świąteczne oglądanie.
Tak, tak.
Mhm.
Coś podobnego do Listów do M.
Dokładnie.
Musi się dobrze skończyć, wiadomo, ale tu już kolejny raz spotykamy się z bohaterami, właściwie z seniorami z domu seniora, który się nazywa Happy End, tak to było.
Tak. O, fajne.
O, Happy End. Właśnie to, to było fantastyczne, że, że, <laughs> że tak nazwali ten dom, dom spokojnej starości.
Tak, tak. No dobrze. Tak, tak.
I od siódmego listopada również będzie Dom Dobry, czyli no, nasz stary, dobry Wojciech Smarzowski.
Wiem. Tak, tak, tak. Jest taki plakat bardzo dobry, chociaż on jest taki łagodny, taki można powiedzieć, że symbolizuje coś takiego jakby taki film obyczajowy, no, ale tak, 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 tak.
Bardzo dobry plakat. Ale to, to okno jest stłuczone, jak pan przyuważy, więc no, tutaj można się już domyśleć, że to nie jest wszystko.
Mhm. I taka jest właśnie reklamówka. Ja polecam obejrzenie reklamówki Domu Dobrego, bo ona jest bardzo szokująca. Taka jest jak reklamówka horroru, bo początek jest taki bardzo fajny, naprawdę taka sielanka i, i zresztą no, tak jak w związkach to jest, więc to właśnie.
Nie mogę się doczekać tego filmu. Mhm. Oczywiście. A potem się okazuje, że nie ma kącika bez krzyżyka, jak to się mówi.
O kurczę, no to jest powiedziane. W każdym razie jest to naprawdę takie kino typowo smarzowskie, można powiedzieć, że będzie mocno zaskakujące.
Tak.
W dalszych planach macie ministrantów, bo już witają ministranci, tylko tak, tylko wydaje mi się, bo też czytałem, ale też jest tak zaprezentowane w reklamówce, to się wydaje, że to znowu taki kler, jakiś skandal i tak dalej.
Mhm. Piękny plakat. Nie, absolutnie.
Właśnie nie. To jest...
Nawet dostaliśmy materiały edukacyjne.
Mhm. Tak.
Tu film jest polecany nawet już ósmym klasom.
O.
I ja myślę, że to jest idealny wiek właśnie, żeby coś takiego obejrzeć.
Myślę, że tak. Zresztą to podziwiam, bo znowu udało się, przynajmniej tak to widać po materiałach reklamowych, dobrać takich aktorów, tych młodych, tych dziecięcych, nazwijmy ich, że...
Oni działają naprawdę na umysły młodych ludzi i no niestety, ale teraz no właśnie dzieciaki w wieku, nie wiem, siódma, ósma klasa, czy tam początek szkoły średniej, no czegoś chyba innego od kina wymagają, więc tu może warto by faktycznie wziąć te swoje nastoletnie dzieci i przyjść do kina na coś sensownego.
Mhm. No, no. Mhm. Mhm. No plakat jest kapitalny, są to młodzi ludzie w takich kominiarkach, powiedzmy, wygląda jakby napadali, no.
No. Tak, ale oni są właśnie w tych komżach, tak? Tak się to nazywa.
Też, też. I te kominiarki też są takie nie przestępcze, jakby takie prześmieszne właśnie.
I nie, nie, no takie zrobione właśnie chałupniczo, można w ten sposób powiedzieć, no więc no, chyba tak.
Tak, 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 na szydełku chyba. No, i będzie jeszcze też w dalszej zapowiedzi taki horror, no właśnie horror, bo to tak wygląda z wierzchu jak kolejny film o miłości człowieka do psa i psa do człowieka.
No ale to będzie o miłości <laughs> dozgonnej, ale ten pies właśnie wyczuwa niebezpieczeństwo.
No, bez, dozgonnej dosłownie chyba właśnie. No.
Mówimy o filmie Good Boy.
Mhm.
Good Boy, czyli to jest właśnie ten piesek jest taki, takim dobrym pieskiem, tak.
No i tak, dobry piesek, dobry piesek to się tak mówi. Rzeczywiście jest bardzo ciekawa tam taka, taka, taka sentencja, że to jest jeden z najbardziej utalentowanych aktorów obecnego pokolenia i dopisek jest niezależnie od gatunku. No właśnie, także każdy pies jest aktorem, mi się wydaje.
Zawsze sobie dobrze radzi ze zdobywaniem zaufania właściciela, żeby mu dał tam jakiś przysmak, jakąś, jakiś pożywienie, pokarm.
Tak, tak.
Okej, to jest tyle, jeżeli chodzi o nasze tegotygodniowe gadanie o filmach. Przypominamy, że ta komedia niezbyt romantyczna, czyli Skomplikowani, to jest dokładnie, to, to jest na teraz, Kicia Kocia przedpremierowo, to też taka ciekawostka, a właśnie oczywiście być może oscarowy film, a później to już Dom Dobry, a pomiędzy tymi tytułami jest Halloween w kinie Bałtyk z przebieranką.
Skomplikowany. To chyba skomplikowany związek, zdecydowanie, więc... I Franz Kafka, to przede wszystkim. Tak.
Proszę pomyśleć o przebraniu, może się uda wygrać jakąś nagrodę.
Tak, zapraszamy, zapraszamy.
Renata Marchwiak, kierowniczka kina Bałtyk, Mariusz Weidner, Nowiny Raciborskie.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.
Za tydzień, tak.